Czołem myślącym, frontowcy. Frontowcy, czyli ci, którzy rozumieją, że bez walki politycznej nic nie jest, samo się nie zrobi, nic nie jest możliwe. Dzisiejszy przekaz kieruję szczególnie do rolników. 9 lipca od godziny 10 do 12 spotykamy się przed ambasadą Ukrainy w Warszawie na Alei Szucha 7. Dlaczego przed ambasadą Ukrainy? Ponieważ jest to oficjalne przedstawicielstwo państwa ukraińskiego na polskiej ziemi. Po co się spotykamy? Żeby się rozliczyć między sobą, dokonać takiego rachunku, wyjaśnić sobie sytuację, żeby później nie było wzajemnych niedomówień, roszczeń i niezrozumienia. A z tym mamy niezwykle do czynienia. Ostatnio się przebiło ze strony protesty ze strony ukraińskiej. Między innymi, nie będę się na tym koncentrował, tylko zauważę, że w związku z tym, że Polacy zaczynają bronić, polscy rolnicy, własnych interesów i część społeczeństwa. Wyobraźcie sobie, część Polaków nawet wspiera słuszne stanowiska rolników w tym zakresie. No faktycznie to jest zdziwienie. I rolnicy ukraińscy, którzy zrobili kontrprotest, między innymi mieli takie transparenty, polskie świnie do domu i tak dalej. Nie chcę się nad tym koncentrować, ale jest ważniejsze, coś istotniejsze i nie chodzi tylko o napis transparentu, ale całą konstrukcję myślową, którą między nami mamy. I on zawiera się w tym ukraińskim transparencie. Mamy wojnę. Nie jesteśmy konkurentami. Tak Ukraińcy piszą do nas. Kochani, jest to najwyższy fałsz, jaki jest możliwy. My nie mamy wojny. My wam Ukraińcy, a szczególnie rolnicy oświadczamy, że my Polacy nie mamy żadnej wojny. My Polacy nie prowadzimy z nikim żadnej wojny. Na wojnie z Rosją jesteście wy Ukraińcy. My Polacy póki co, mimo jednak usilnych działań rządu, który chce wprowadzić nas w wojnę, nie jesteśmy na wojnie, jesteśmy w strukturze Unii Europejskiej, jesteśmy w strukturze tak zwanego NATO i powtarzam, my nie mamy wojny. Bo wy chcecie to przedstawić w sposób następujący. Wy Polacy z nami jesteście na wojnie i my z sobą nie konkurujemy, my chcemy sprzedać, wy musicie to kupić i razem płaćcie zresztą za to i milczcie. Zamknijcie się. I to jest taka wdzięczność ukraińska. Nie szukajmy jej. Róbmy własny interes. I teraz jaka jest sytuacja? Dzisiaj jest 4-5 lipca 2023 rok. Kochani, 18 lipca, za kilkanaście dni, zostanie zamknięty tak zwany ten transport, czy tam przemyt uzgodniony pomiędzy ONZ-em, a Turcją, Rosją i Ukrainą transportu zbóż przez Morze Czarne. To zostanie zamknięte. Rosja na to nie pozwoli, Turcja też na to nie pozwoli, ponieważ po wyborach prezydenckich w Turcji totalnie urwała się spod amerykańskiej kurateli. Dlaczego Rosja na to nie pozwoli? Jest prosta przyczyna. Rosja jest głównym liderem, przywódcą w kwestii eksportu zbóż, szczególnie pszenicy, więc rzeczą naturalną na żniwa chce podwyższyć sobie ceny, bo to Rosja sprzedaje, Rosja decyduje o rynku i po 18 lipca ta możliwość wywożenia zbóż z Ukrainy jest zamknięta. To chyba jest jasne, tak? I musimy to zrozumieć. W związku z tym, a 1/4 tak czy owak do tej pory szła przez Polskę. Polskę, tam trochę Czechy, trochę, przepraszam, Rumunię, Węgry, praktycznie nic, Słowację, tak? W związku z tym mamy świadomość, że po 18 lipca, a żniwa już na Ukrainie się rozpoczęły, w Polsce się rozpoczynają, po 18 lipca wszystko, co jest tylko możliwe z punktu widzenia logistycznego, będzie lazło tutaj na teren Rzeczpospolitej transportu zbóż. I to jest bardzo ważna data. Następna kwestia. <clears throat> Rząd jest tak wystraszony, będę mówił datami, że do 15 lipca przedłużył o łapówki, o tak zwane dopłaty do zbóż, do pszenicy, kukurydzy, rzepaku itd., itd. Ponieważ oni sami się dzisiaj już przyznali. To co, jeżeli ktoś ogląda nasz kanał, to rozumie, przecież ja szacowałem bodajże w listopadzie, w grudniu 9-11 milionów ton zbóż, to jest coś, co zalega. Rząd zaczyna się przyznawać do 9,6 miliona. Na początku żniw, które się rozpoczynają, mamy tego typu zapasy plus nawałę ukraińską, która idzie na nasz kraj. Musimy sobie zdać sprawę z powagi sytuacji, no nie? Więc dzisiaj trzeba wcześniej się zmobilizować, wyjaśnić stronie ukraińskiej, jakie pomiędzy nami są relacje. I wojna jest gospodarcza pomiędzy nami, Polakami, a Ukrainą. Zresztą ja to od lat mówię. Ukraina jest wrogiem gospodarczym. I to trzeba do mózgu wreszcie swoich przyswoić. Lecimy dalej. Więc rząd próbuje łapówkami, zobaczcie, wyrzuca nasze pieniądze i próbuje to zagasić, tak? No i ale te zboża będą leżeć. Następna rzecz. Do 15 września mamy zakaz ten importu zbóż. Na te 5 państw, między innymi z Polską, tak zwanych przyfrontowych, Słowacja, Węgry, Rumunia i tak dalej. I kochani, jest już dzisiaj pewne, że nie zostanie ten zakaz importu tych zbóż podstawowych, tam 4, przedłużony na teren tej Rzeczpospolitej Polskiej, ponieważ Unia już się na to nie zgadza.
Czyli jeszcze dodatkowo po 15 września, mimo że dzisiaj niby to ma być tylko przez Polskę tranzyt, on w dalszym ciągu te zboża tu lądują, ale później ostrym lejem, tym bardziej, że powtarzam, Morze Czarne jest zamknięte, będzie zamknięte. Czyli musimy zdać sobie sprawę z powagi sytuacji. Powiem dalej. <clears throat> Czy wyobrażacie sobie, i są to dane, którymi się posługuje Wojciechowski jako ten niby komisarz od rolnictwa i Komisja Europejska. Tylko od lutego do grudnia 2022 roku na teren Rzeczpospolitej w ramach importu dodatkowego zwiększonego w tym okresie, przypominam, że od maja 2022 rozpoczął się ten bezcłowy, a przedtem było kontyngentem wszelki produktów rolno-spożywczych, to wyobraźcie sobie, i oni się przyznają, że oddaliśmy minimum 12 miliardów złotych rynku naszego w tamtym czasie. Policz teraz od 1 stycznia do dzisiaj do lipca, przez te pół roku, gdzie nawała ta szła, szczególnie w styczniu, lutym, <clears throat> czyli łatwo możemy doliczyć kolejne kilkanaście miliardów produktów rolno-spożywczych, w tym zbóż i tak dalej z Ukrainy, które trafiły na nasz rynek. Czyli taką część rynku zabrały polskim rolnikom, wykryjemy łącznie dwadzieścia kilka miliardów. To są z naszego punktu widzenia straty. Straty Polski, Polaków, polskich rolników, które dzisiaj próbują z budżetu jakoś rekompensować, a dalej jeszcze gorzej w przyszłość. Przecież to widać. I teraz to, co jest zupełnie niezrozumiałe i najgorsze. Mówimy o oligarchii tam. Fakt. Po kilkaset tysięcy hektarów, łącznie tam chyba największe 600 tysięcy hektarów. Ale mówią, że tam są niby rolnicy. Tak, są rolnicy. Jest taka, i zapamiętajcie to, Ukraińska Rada Rolna. Ona faktycznie reprezentuje rolników. W Ukraińskiej Radzie Rolnej na całą Ukrainę jest 1100 gospodarstw. Prawie 4 miliony hektarów. Te 1100 gospodarstw. I to są prawdziwe te małe, rodzinne, tak zwane karłowate gospodarstwa, tak? Spokojnie. Te 1000, bo holdingi, przeważnie zboża, kapitały zagraniczne, te po kilkaset tysięcy, tak? A to są te małe rodzinne gospodarstwa kilkutysięczne. Ale oni mają 50% produkcji mleczarskiej. Właśnie w tych gospodarstwach, w 1100 gospodarstw mieści się krajowej produkcji mleczarskiej 50%, 40%. <clears throat> Produkcji 40 parę, produkcji wieprzowiny, owoców miękkich i tak dalej, też w granicach 60%. Kochani, 1100 gospodarstw. Ja 1100 gospodarstw to mam na 3-4 gminach w Polsce. No a tych faktycznych takich, bo statystycznych to nawet na 2-3 można znaleźć. Ale tych takich faktycznych to na jednym powiecie Matki Rzeczpospolitej, a 320 powiatów w obecnej Rzeczpospolitej. Czy my wiemy, o czym mówimy? Więc takie gospodarstwo, nawet nasze, średnie to pamiętacie, kilkanaście, nie. Normalne gospodarstwo polskie 40 hektarów. To normalne gospodarstwo polskie, 40-hektarowe, 100 razy jest mniejsze od ich tego gospodarstwa z tych 1100, tego małego, karłowatego, czyli które ma średnio 4000 hektarów. 100 razy jest mniejsze. Pytam się was, jak można konkurować? Jak można z tym walczyć? Jak można się obronić? Zejdźcie na ziemię, szczególnie ci, którzy reprezentują, zostawmy polityków tamtych, różnie, sprzedajni lub debile. Natomiast chodzi o tych, którzy was, rolników, waszych przedstawicieli, nie czepiam się do was zmanipulowanych, czy po prostu z natury głupich, bo część się już taka urodziła i na to nic nie poradzę, ja przecież was znam, no nie? I do waszego mózgu nic nie dotrze, choćbym wymłotkował. Ale do was, którzy chociaż trochę kumają. I ci właśnie, którzy was reprezentują, którzy tak opowiadali, podniecili tych Ukraińców. No my pomagamy, będziemy bronić Ukrainy i tak dalej, no nie? Jednocześnie wychodzili na ulicę, protestowali i wkurzali Polaków ludzi. Jeszcze nam straty robili Polakom, tak? I oni dzisiaj, dopatrzcie ich za wsiarz, za tył, za plecy, oni mają być tam. Ja zapraszam wszystkich, żeby było jasne. Nikogo nie pogonię, jeśli stanie po właściwej stronie. Nie ma najmniejszego problemu. To jest dla was, żebyście dzisiaj mogli też odpokutować, bo tu, w tym miejscu, tym bardziej, że będzie to zauważone na wschodzie i na zachodzie Europy. To wydarzenie, zapewniam was. W związku z tym dopilnujcie jako rolnicy. Idziemy teraz dalej do tego konkurowania. Kochani, tak się składa, że 80 lat, ja mówię o ludobójstwie, ale od tej tak zwanej, wiecie, bardziej to popularne, rzezi jest wołyńskiej. I właśnie tam, pod tą siedzibą Ukrainy, przedstawicielem im państwa, przedstawicielstwem ich państwa 9 maja. Ale tak wróćmy się.
9 lipca.
9 lipca, przepraszam, jasne, jasne, tak, bo my 9 to rozpoczęliśmy i tak ostro walczymy. Więc 9 lipca. Kto nie odrobił lekcji historii, to dostaje po tyle, ile wlezie. Kochani, co się wówczas wydarzyło 80 lat temu i powyżej, w tych latach 40.? Kto na Ukrainie mordował Polaków? I jakich Polaków? To była ludność rolnicza.
To były środowiska rolnicze i trochę tych takich sklepikarzy, małych przedsiębiorców, rzemieślników. 80%. Ci wymordowani na Ukrainie ludzie, na naszych dawnych ziemiach polskich, to byli rolnicy, tak? Pytam, kto ich mordował? No ktoś powie, Bandera. Bandera nikogo prawdopodobnie nawet osobiście, bo za słaby był. Ręce mu drżały. Nie wymordował. Ktoś powie, UPA. No tak, ale ilu ich było? Nie, kochani. To nie bandyci banderowscy, faszyści. Oni pomagali. Kto mordował? Polskich rolników? Polskich chłopów? Ukraińscy chłopi. Rezuny i hajdamacy. Bandyci z urodzenia. To mordowały środowiska rolnicze ukraińskie. Fizycznie. Była to rzeź fizyczna. Tak, żeby dzisiaj takie krowy były, gospodarstwo, to wy nas dzisiaj mordujecie i wy mordujecie. Tylko nie fizycznie teraz, a ekonomicznie, bo to jest niemożliwe. 1 do 100 się nie da. Nie wymagajcie od nas, żebyśmy my dali radę zwyciężyć 1 do 100. No na miły Bóg, no nie, nawet w pierwszej Rzeczpospolitej, jak wymagali od husarzy 1 do 10 pobił, 1 do 50. No to pany Polaki nie płacą podatków, to może niech husarze 1 do 100 pobiją. Nie wyszło, nie dało się. Dzisiaj też nie wymagajcie od polskich rolników, to jest niemożliwe, żebyśmy wytrzymali tą rzeź ekonomiczną, którą nam gotują ukraińscy rolnicy. Ukraińscy rolnicy, trudno ich nazwać rolnikiem, bo źle mi to przychodzi. Jacyś oligarchowie, nie wiem kim oni są, oligarchowie, też nawet trudno. Nie ma takich słów po prostu. I zobaczcie, zamiast co oni dzisiaj robią? Donoszą. Minister rolnictwa, wiceminister gospodarki. Co robią? Donoszą do Unii Europejskiej, że my dostajemy dotacje, wypominają nam, mimo że my jesteśmy, tak? Że nielegalnie bierzemy dzisiaj te rekompensaty za straty. Nie dość, że do Unii Europejskiej, do Światowej Organizacji Handlu, do Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Czy wy to sobie wyobrażacie? To nie chodzi o wdzięczność. Tu jest niesamowita agresja, powtarzam, agresja. To jest dobry prognostyk. Nie daj Bóg tego, co nas czeka, gdybyśmy się dalej zadawali z Ukrainą. Polska jest bezpieczna, ale z dala od Ukrainy. Jakichkolwiek związków i kontaktów. I raz na zawsze sobie wyjaśnijmy. To jest wasza wojna, to nie jest w żaden sposób nasza wojna i nie miejcie złudzeń, nie miejcie do nas żadnych pretensji. Jeżeli czujecie się wprowadzeni przez rząd polski, Ukraińcy i rolnicy ukraińscy, nie ma problemu. My wam rząd polski jako prowokatorów, podżegaczy wojennych, ja osobiście z przyjemnością wam wydamy. Co wy chcecie, czy na pal po ukraińsku wbijać, czy te 7, czy 300, te parę sposobów i tak dalej. Pamiętacie to sobie z lat 40., wy to specjaliści. Wy to sobie róbcie. Nam to w ogóle nie przeszkadza. Oni na to zasłużyli.
Jeszcze raz, ale polscy rolnicy, polskie rolnictwo, polska ziemia, skoro mamy jakieś państwo, nigdy nie zasłużyła na coś takiego, żeby tak zdradzić polskie gospodarstwa. I teraz podsumowując, 9 lipca, 10:12, Warszawa, Aleja Szucha 7, siedziba państwa ukraińskiego, czyli ambasada ukraińska. Spotykamy się tam, tam już jest przygotowany głos rolniczy, będzie racja rolnicza, zostanie wyartykułowana, żeby się rozliczyć z Ukraińcami, żeby oni wiedzieli, co Polacy, polscy rolnicy myślą. Polscy, podkreślam, nie te judasze sprzedajne na paskach amerykańskich, ci, którzy już dzisiaj nas zgubili. My sobie nie pozwolimy na kolejną rzeź, w tym wypadku rzeź nas, polskich rolników, rzeź ekonomiczną. I wy pamiętajcie, rolnicy, tych waszych tak zwanych przywódców, tych szczekaczy różnych, którzy robili różnego typu protesty, nie wiadomo przeciw komu i tak dalej. Bierzecie tam za wsiarz, ich dostarczyć. My nawet jak trzeba, to z największym staropolskim ukłonem, znacie mnie, ja przyjmę, nikomu nic złego nie zrobię. <laughs> Generalnie to tak sądzą, no nie? Ja naprawdę potrafię być gościnny też, no zresztą polska szlachta, pamiętajcie. I ważne, to już nie jest żart. Ważne, żeby dzisiaj oni się oczyścili szczególnie i powiedzieli tej stronie ukraińskiej, że to jest zakończone, się skończyło. I na koniec, oczywiście to jest jeden tylko mały elemencik, bo na razie nie wojujemy ręką, bo dzisiaj robimy to w sposób polityczny. Ale kochani, jeśli trzeba będzie i po tamtej stronie dzieje, bo niedługo dojdzie tu do niesamowicie negatywnych w Polsce rzeczy i to Ukraińcy, zamieszania w Polsce, jeśli nawet staną się te niedobre rzeczy, będą dzisiaj z tego wygrywać, ponieważ oni, zobaczcie, w opinii międzynarodowej są skrzywdzeni, prowadzą wojnę, mają za sobą Francuza, Niemca, tak, Francuz, Niemiec ich popiera. Nie będzie popierał nas. Zapomnijcie o jakichkolwiek w tym momencie sentymentach i przyjaźni. I później będziemy musieli niestety, ale my jako Polacy, to co mówię, od października ubiegłego roku, ukraińska granica grabieży zablokowana. Skoro wy niszczycie, inaczej powiem jeszcze, przepraszam, jeden wątek. Gdybym był rolnikiem ukraińskim, jako rolnik ukraiński, we własnym interesie, w stosunku do Polaków, przedsiębiorca ukraiński tak zadbał, nawet gdyby byli sprzedajni Polacy, Ukrainiec powinien tak zadbać, żeby na rynku polskim nawet 1 kilogram zboża nie wylądował, bo takiego państwa, które dzisiaj daje możliwość prowadzenia tej wojny, ich utrzymuje pod każdym względem i taką pomoc dostarczyła, nigdy nie osłabiałbym i przeciwko sobie nie postawił. Ale zobaczcie, oni to w swoim kodzie genetycznym tego nie mają. Ich po prostu opuścił już rozum, a na pewno Bóg za nimi też stać nie będzie. Chyba to wszystko jasne. 9 lipca spotykamy się.